Siema, z tej strony Żółty, a na dziś po kolejnej niestety przerwie przygotowałem dla Was odcinek Zza Winkla i jak dobrze widzicie po tytule jest to e, ostatni odcinek, e, ale tylko z tej serii Zza Winkla. Zapytacie dlaczego? E, uważam, iż ta seria jest troszeczkę za nudna na mój kanał. W ogóle chciałbym troszeczkę zmienić e, styl prowadzenia tego kanału, żeby nie było takich e, nudniejszych serii jak na przykład Zza Winkla, tylko byłyby same takie śmieszkowate filmy pokroju Randomizera, na którego wiem, że długo czekacie, czy filmu y, o husarzach, y, pokroju właśnie czytania komentarzy o husarzach, który Wam się mega spodobał i na pewno będziemy to kontynuować. E, tak więc content kanału będzie zmieniany na full śmieszkowaty, że tak to ujmę, a właśnie takie serie jak na przykład Zza Winkla, e, czy też co sądzę o raczej idą w zapomnienie albo bardziej w zmianę, e, taką, żeby również były śmieszkowate. Tak więc no cóż, napiszcie w komentarzach oczywiście, czy wam by się taka zmiana spodobała. Wydaje mi się, że i tak większość osób tutaj czeka na te śmieszkowate filmy, czy może nawet na top pięć. Top pięć jeszcze gdzieniegdzie się będzie pojawiało, bo wiem, że bardzo je lubicie. Ale mówię, raczej śmieszkowate filmy będą się pojawiać na kanale, e, gdy tylko już oczywiście wena mi wróci, bo uwierzcie mi, że naprawdę jest mi ostatnio bardzo ciężko w ogóle wrócić do e, nagrywania filmów. Ciężko mi jest się za to wziąć, ale to z tego względu, że chyba jest jesień, no inaczej nie rozumiem niby czemu. E, po prostu nie mam weny. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku troszeczkę filmów nagram, bo rzeczywiście grudzień, chcę, żebyście mieli coś na grudzień. Tak więc cóż, słuchajcie, e, oczywiście jest dzisiaj dwudziesty dziewiąty, tak więc jak w poprzednim filmie o, o właśnie komentarzach husarzy wspominałem, dla e, Rudy Koteł będzie prezent e, czołg premium, tak więc gdzieś tutaj będziecie mieli albo przebitkę, albo coś tego typu, że tak Rudemu Kotełowi, jakkolwiek to się odmienia, e, czołga właśnie zakupiłem, tak więc wszystkiego najlepszego jeszcze raz i cóż, no zaczynamy sobie odcinek. Ostatni odcinek z takiej prawdziwego zawinkla, można powiedzieć, czyli po prostu tak w starym stylu sobie zrobimy to zawinkla, że nawet nie ma bitewki nagranej, tylko po prostu na żywca sobie polecimy i pomyślałem, że zrobię sobie właśnie to czołgiem A M X pięćdziesiąt B, czyli czołgiem typowo do robienia uszkodzeń. I w sumie, no co ja wam tu mogę powiedzieć, on już chyba był nawet w odcinku, z tego co pamiętam, nawet niedawno. Albo wiecie co, skoro pięćdziesiąt B był, zagrajmy czymś, czym wam jeszcze nie pokazywałem bitewki, na przykład siedemset piątką. siedemset pięć, bardzo fajny czołg. Do uszkodzeń robienia nie tak bardzo jak beczka moim zdaniem, chociaż działo pokazuje, że jednak potrafi walnąć, bo ma sześćset pięćdziesiąt uszkodzeń na strzał, dwieście pięćdziesiąt sześć penetracji, na goldzie jest to mało, bo tylko trzysta siedemnaście i są to kumule. I jak na kumule jest to bardzo mała penetracja i niestety, ale Wargaming nic z tym na razie nie robi. czternaście, osiemdziesiąt osiem ładowanie, pięć stopni depresji, no jest to czołg z wieżą umieszczoną z tyłu. Czołg jest idealny do side scrapa, słuchajcie, niby tylko sto milimetrów pancerza z boku, ale jest on tak fajnie tutaj skontowany, ma te pancerza takie, E, właśnie jak widzicie tutaj troszeczkę z, jak to się nazywa, dystansowe bodajże, czy jakkolwiek się to tam nazywało i naprawdę to łyka dużo pocisków i czołg, jeżeli jest dobrze ustawiony na sidescrapie, jest po prostu nie do ruszenia, bo nawet żadnych weak spotów takich wielkich na wieży nie ma. Gdzieś tam się zdarzy rzeczywiście trafić w jakieś, bo ja wiem, no tutaj chociażby ten niby wizjerek, ale on jest tak mały, że naprawdę uwierzcie mi, że to jest naprawdę ciężko trafić niby tutaj gdzieś w przód wieży, bo jest to tylko, tylko albo aż praktycznie trzysta trzydzieści milimetrów, ale no na goldzie niektóre, czoł-, niektóre czołgi mają po i trzysta czterdzieści, jeżeli rolnie bardzo fajnie to da się to przebić, ale naprawdę jest to trudny przeciwnik, jeżeli ustawimy się nim dobrze. Mobilność średniawa, no jednak sto ton waży ten pojazd, czterdzieści na godzinę do przodu, wydaje się, że to dobra prędkość, ale on nawet tyle nie osiąga. To tak w skrócie generalnie o tym obiekcie. No generalnie ten odcinek Zza Winkla jest po to, żeby wam powiedzieć, że będą zmiany na kanale. Wejdźmy sobie do bitwy, będą zmiany na kanale, jeżeli chodzi o content, tak więc jeżeli was interesują śmieszkowate filmy, no i od czasu do czasu top pięć, no to jak najbardziej was zachęcam do zostania tutaj i mam nadzieję, że po prostu już niedługo się za to wszystko wezmę, że już w grudzień rzeczywiście będzie takim porządnym miesiącem, e, takim kopem w dupę, można tak powiedzieć, żeby robić te filmy, bo wiem, że na to wszystko czekacie, że na randomizery, na czytanie komentarzy, e, czy to właśnie na top piątki. E, ale tymczasem mamy tutaj bitewkę na jakiej to mapie? El Haluf. piętnaście sekund do bitwy. Fajnie, bo nie ma artylerii, tylko że za bardzo nie wiem, gdzie się ustawić tym pojazdem. Jest E B R, jest F V niestety. No dobrze, zobaczymy jak to wyjdzie. Jedźmy do przodu. Generalnie pojazd, pojazdem gram na goldzie. Niby mam te sześć pocisków zwykłych i cztery burzaki, ale te trzysta siedemnaście penetracji to i tak jest mało, ale no, moim zdaniem trzeba tutaj grać na goldzie. No da się na zwykłych, jak najbardziej da się, ale jeżeli wyjedzie jakiś cięższy trochę przeciwnik, no to gold się przyda. E, husarzenie tutaj też się przyda, bo jednak cztery pociski, ale, ale osobiście rzadko używam, bo e, haeki bardziej na pojazdy pokroju właśnie F V A cztery tysiące pięć, gdzie wiadomo, że takie haeki wejdą, aniżeli wkurwianie innych, że napierdalam z haeków jak sześćdziesiąt T P, bo właśnie jest to jeden z takich husarzowych pojazdów e, obok sześćdziesiąt T P, właśnie obiekt siedemset pięć e, A. Nie wiem jak się gra dziewiątką, zgaduję, że bardzo podobnie, bo w ogóle dziewiątką nie grałem. Ósemką I S M grało mi się fatalnie, Matko Boska, I S M jest dla mnie absolutną tragedią. Nie wiem w ogóle jak można porównywać I S A M do I S A trzy, który jest o niebo lepszy, no ale kto co lubi. E, ogólnie rzecz ujmując, obiekt siedemset pięć A jest takim, no przez tą penetrację jest strasznie, strasznie wnerwiającym pojazdem. Jeżeli ustawimy się fajnie na sidescrapy, jest naprawdę spoko, ale ogólnie rzecz ujmując, no to nie zajeżdżaj mi, no kolego, ale żeś mi zajechał, ja już tam celowałem. No, mm, nie, nie za, no, panie obiekcie, halo.
No, za sześćset siedemnaście. Trochę poniżej średnich, ale jednak walnąć za sześćset jest naprawdę miło. Niektórzy powiedzą, że jest to podobne działo do dzika, ale nie, nie jest ono w ogóle podobne, jest tylko podobne ze względu na damage zadawany. No i idź mi z tą lufą. Ale reszta parametrów pokroju czas celowania, chyba nawet szybkość ładowania jest gorsza. O, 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 o. Niestety gąska, on mnie przebił, chciałem trafić to, ale niestety mi tu nie pykło. I teraz niestety, ale no coś tak czułem, bo kurka wodna, że tak to ujmę, jak hallak mi tutaj nie pykło. Jezus, ile tu czołgów, nie wiadomo w co celować. I tak nie trafiłem. I husarz się odezwał na siedemset piątce. Okej. Ten obiekt mnie tu przede mną trochę wkurza, nie powiem, bo co mnie tutaj zasłoni? No, kur... Kur, nie będę klnął, ale człowieku, daj innym też zrobić damage. Co to tam od boku? dwa sześć osiem, czemu, czemu on tak wyjechał? siedemset damage'a na strzał. Dobrze, bardzo fajno. I oni tutaj kompletnie nic nam nie mogą zrobić, no chyba że z haeków jakiś husarz się tutaj wyłoni, to wtedy i zaboli nawet. No ja go nie mam tutaj szansy gdziekolwiek przebić. cztery do jednego. Tutaj już chyba za bardzo się nic nie da zrobić. Tutaj I S siedem. O, tutaj w ogóle groźnie jest. I S siedem i E cztery. Co on robi tym obiektem? Halo, wycofuj się, człowieku. Jest obiekt, ale on jest dość mocno skontowany. E cztery. Kurde, dużo ich tu, dużo, jest naprawdę ciężko. Jeszcze jakieś mikrolagi. No granie w World of Tanks taki dzień jak w niedzielę. To, to było niezłe, jeszcze za <laughs> osiemset damage'a. To było niezłe, nie powiem. E, ale granie w World of Tanks takie dni jak teraz, czyli w niedzielę o godzinie osiemnastej, e, gdzie jest jeszcze maraton, to jest po prostu śmierć dla internetu. No i teraz pięćset siedemdziesiąt dla odmiany. osiem do trzech to już jest wygrana na pewno bitewka. Wszyscy już tam zajeżdżają od boku. dwa tysiące sześćset damage'a na moim koncie. I z siedem się tu pewnie zaraz wychyli se czwórką. Kici, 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 kici. No, no chodźcie. Hop, hop. Aha, no to był słaby strzał z mojej strony. Ale chłop i tak raczej mi nic nie zrobi. No chyba że z H E K walnie. O, ale tamten się już wycofuje. Tu jest I S czwarty na boku. Skoro ty tutaj sobie tak stoisz, nie zajeżdżaj mi. Też chcę damage. Panie kolego, weź se zabij tego T V P K. A ja... O, to był strasznie głupi wjazd. Czemu on w ogóle go nie dobił? Okej. Ała. No, dziękuję, że mnie pchasz od boku, ale podziękuję. Nie chcę takich numerów od ciebie. trzynaście do sześciu, trzy i pół tysiąca damage'a. Słaba bitewka. Strasznie słaba. Kto mu walnął za dwieście? Co jest? Halo? Co jest z tym mausem? Co on mu robi? <laughs> Halo? No, no dobra.
trzy i pół, można powiedzieć, damage'a. Słaba bitewka, jak na obiekta. Generalnie tym czołgiem naprawdę da się dużo zrobić, ale coś, coś ta, ta bitwa w ogóle taka dziwna. Wszyscy na jednej flance nagle się pojawili. Mniejsza. Ważne, że w ogóle wygrana. Eee, no i cóż, no tak, tak wygląda ten obiekt. Czy ja go w ogóle polecam, bo tak jak wiecie, seria Zza Winkla na początku miała wyglądać tak, że nie ma być, nie mają być pokazywane lepsze bitwy, które mi się udały, tylko po prostu takie normalne. Eee, ogólnie rzecz ujmując, obiekt siedemset pięć A ciekawy pojazd, ale na pierwszą dychę na przykład odradzam totalnie. Nie nauczy on was niczego praktycznie. E, o wiele lepszym wyborem jest I S siedem, czy na przykład dwa siedem siedem, czy nawet I S cztery po buffie, e, który również jest bardzo fajnym pojazdem. Przed buffem mi się bardzo fajnie tym grało, a co dopiero po buffie. Ale obiekt siedemset pięć A jako gdzieś tam kolejna, kolejna, kolejna dycha, bo ogólnie rzecz ujmując w drzewku radzieckim jest o wiele więcej maszyn, które warto zrobić, aniżeli właśnie obiekta siedemset pięć A. Jest to ciekawy pojazd, ale no, no, no jest fajny, tak? Jest fajny, ale nie jako pierwsza dziesiątka. Musimy też lubić ten styl rozgrywki. No i w sumie tyle. Swoje odbije, swoje postrzela, ma wady, ma zalety. Mam nadzieję, że pokazałem je właśnie w tej bitewce. Tak więc cóż, dziękuję Wam za ten krótki odcineczek. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na kolejne już śmieszkowate same praktycznie filmy na moim kanale. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!